Dzień dobry, proszę pani. Co pani chce, co pan chce? Czerwone, dobrze. No to proszę pan, proszę, przemalowałem sobie. O, proszę bardzo, down. Dobrze. Co pan chce? Zielony. Mój ulubiony kolor. No dobrze, dobrze. I już pójdę do domu, bo bardzo długo pracuję. Chce mi się iść spać już. Idę do domku. sto dziewięćdziesiąt trzy dolarki. Bardzo fajnie. Idziemy. Muszę zjeść guacamole, bo mi burczy w brzuchu. Hmm. No to jedziemy do domku, no. Ty, kto to jest?
Dzień dobry, proszę pana. Jesteśmy zmuszeni zabrać panu dom, ponieważ nie, nie zapłacił pan rachunku za ostatni miesiąc.
E. E.
Ale niestety jest.
Nie! Czemu?
No, mówię panu, nie zapłacił pan rachunków za ostatni miesiąc, a to jest karalne.
A masz!
Nie wiesz o A, ałaj, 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 ałaj. Co ty, co ty robisz? Ej, co? A masz.
Ała! Ała! A! Ała!
Musi oddać dom. I jeszcze guacamole.
Ała! A!
A nie, no przepraszam pana, no.
A!
Może, może zrobię tak, może to pana <laughs> uleczy.
A! Pan mi skręcił głowę.
Uleczyło to pana? Tak! To, ale mi pan wie.
Ała! A! Zobacz, co ma pan mi robi. A! A! Ała! Ała!
A to... To co, co pan zrobi?
Ała!
No dobra, ja muszę zabrać ten dom. Niestety, proszę go sprzedać. Musi pan...
Dobrze już. A, i straciłem wszystko. Zabrał mi ten komornik wszystkie pieniążki. Mam zero, muszę iść się zarobić do pizzerii. A, został mi tylko ten balonik i jakieś tam ziemia brudna. Muszę iść zarobić. A, nareszcie przyszłem do tej Pizza Planet. Muszę tam yy, wziąć pracę. Chwila! Co to? Ej, co, kto to jest? Halo?
To jesteś ty, bracie?
Bracie!
Cześć. Ja tu siedzę, jestem biedny.
Też, też jesteś biedny?
Tak, jestem biedny też, niestety.
Ej, bo znalazłem pracę i tam pisze, że dwójka brakuje.
Też. Pracę? Yy. Zatrudniamy się szybko!
Co szybko! Tutaj to jest.
A ty.
Trzeba robić pizzę.
Ty.
Taka jest praca.
No nie.
Dzień dobry, dzień dobry, my chcemy się zatrudnić.
A gdzie tu się zatrudnia? Dobra. Dzień dobry.
No to zaczynamy już?
Dobra.
Ej, bez żadnych testów.
O, jak ja dziwnie wyglądam, zobacz. Co to jest?
No.
Dobra, y, trudno. No co mam tutaj robić?
E, trzeba coś takiego.
Ja, ja, ja myślę, że trzeba wziąć pizzę i y, to, to coś i to.
O. I trzeba mieć ser.
No nie no, źle? Naprawdę?
I nie pepperoni, co ja tu dałem?
Kurde. Dobra, biorę ketchup tylko. To jest ketchup?
Tomato, cheese i we, e, vegetables.
Eee, a to jest...
I down. Dobra. No coś ty zrobił, no! Weź się do roboty.
Ja robię pizzę. Nie, ale, ale dobrze robię przecież pizzę.
A mi później...
No, przecież pięknie robię pizzę. Matios, dobra. Ej, musimy jakiś ten.
Dobra.
Składniki bierzemy, Matios. Musisz wziąć składnik, zobacz.
Wiem właśnie.
Restock, dobra.
Dobra, ja wziąłem.
Robimy taką pizzę piękną. Biorę sobie to, biorę sobie yy, to i biorę sobie, yy, co ja mam wziąć?
Dobra, no trzeba zarabiać. Szybko, trzeba zarabiać.
To? To. Okej, no zarabiam troszeczkę dużo całkiem, szczerze mówiąc, dobra.
No ja też troszeczkę zarabiam.
Coś tam zarabiam. Nie wiem, zaraz się skończy zmiana, Matios, musimy szybko to zrobić.
Wiem, szybko trzeba. Ja zarobiłem aż osiemdziesiąt sześć dolarków. Ile zarobiłeś?
Ja, ja zarobiłem sto prawie.
sto? Wow.
To.
Ej, ja idę tutaj, bo podobno tutaj się bardzo dużo, troszeczkę się więcej się zarabia. To może y, ja to zrobię.
No, ja idę.
Ej, y, ile zarobiłeś? Bo ja zarobiłem y, czterysta siedemdziesiąt dwa dolarki. To jest bardzo dużo.
Ja piąte, ja pięćset dwanaście. No sto, to tysiąc dolarów zarobiliśmy.
To daj mi tą całą kasę.
Ha! Dobra, daję.
Jej, to daj mi tą całą kasę.
Już, już, już daję, już daję. Okej, przelew poszedł.
O, dziękuję. To ch-, teraz chodźmy, ukradniemy to.
Chodźmy.
Ja cię wezmę na barana.
Dobra. Dobra, bo tylko jeden tutaj jest, jak widać. Dobra. Szybko kradnij ten motor, musimy dojechać do domu.
Ale czekaj. A, no tak, bo tak muszę.
No dobra.
Dobra, już.
Widzę, że...
Teraz
Dawaj mnie na barana, szybko! Dobra, jedzie, jedzie, jedzie.
jedziemy, ukradamy to.
A to nie przypadkiem w drugą stronę było?
Teraz idę zbudować jakiś fajny domek.
A to nie przypadkiem w drugą stronę było?
Właśnie chyba tak.
<laughs> Ale no.
Dobra, jedziemy.
Idziemy.
Jedziemy. Dobra, już prawie jesteśmy.
Ale... No, Matias, prawie jesteśmy. Łatwo.
No dobra, to już tutaj.
Ej, co to za lampa tam wisi w ogóle na powietrzu? Widzisz to?
No widzę właśnie.
Tam.
Dobra, ja zbuduję jakiś fajny domek.
Buduj, buduj, Matias, buduj.
No to zaczynamy.
To ja sobie tutaj...
Uwaga, uwaga, zobacz jaki to piękny dom.
O.
I uwaga, patrz!
Ło!
Co to jest?
Piękny, całą kasę na to wydałam, ale chyba było warto. Zobacz, wziąłem na przecenie kibel.
Tysiąc dolarów. Co to jest za kibel zardzewiały? Matios!
No taki tylko było na stać, bo był na przecenie, no.
I czemu on jest obrzydliwy? Nie, dobra, wychodzę z...
O, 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 dobra. Ale przynajmniej jest papier.
No, jest papier. A wiesz co? Skoro mamy dom, to
Mamy klimatyzację.
musimy się radować. Musimy tańczyć. Na, na, na.
Jej, tańczyć.
Na, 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 na.
O, ja medytuję.
Dobra. No, o, medytujesz.
W ciemnym zakamarku, zobacz.
Nie, nie wiedzie.
Om,
No, coś.
om,
A, no przez to twoje medytowanie kręci mi się głowa.
om,
A, cicho.
om.
A, a, a masz, a masz, a masz.
Ała!
<laughs> Ale no, dobra. Chodźmy spać, bo już... Bo już...
Czekaj, ja muszę y, tam zrobić bałwana w domu.
<laughs> Co?
<laughs>
Dobra, ja, ja też robię bałwana w domu. <laughs> Dobra.
Robimy bałwana w domu. To jest trochę nienormalne, ale okej.
No, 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 no. Ja tutaj <laughs> położę mojego, a nie. Nie mogę go niestety położyć na łóżku. Szkoda. No. Ej, nie mogę tutaj położyć!
Um.
Co jest? No halo. Ej, no nie mogę tu położyć, co jest? No będziesz się nie da patrzeć. Dobra, ja pójdę na dwór. No, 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 no.
Um.
A! Ej, ej, ja chyba na tej działce twojej po prostu nie mogę. No nie.
Gdzie tylko masz za małego.
Nie, ja mogę, pisze mi, ale... No, a czemu akurat...
Uwaga, uwaga! O, nareszcie zrobiony!
Jej, bałwanek.
Bałwanek.
Pięknie. A teraz idziemy spać.
Zaczekaj. Ale on chyba mogę go sprzedać za trochę kasy. Albo nie.
Nie, nie spać. Dobra, idziemy spać.
No. O. Ej, Warty, Warty.
Co?
Musimy iść zapracować.
Dobra, ale...
Mamy nocną zmianę, dzwonił do mnie szef.
Ale spaliśmy minutę, Matios, tylko.
Nie, spaliśmy trzy godziny.
A no tak, chyba mam złe poczucie czasu.
No, chodź, idziemy.
To chodźmy. Tylko żeby nas nikt nie widział, bo jest narodowa kwarantanna. Jak nas zau...
Wiem, musimy iść do pracy, bo szef dzwonił.
Jak nas zauważą. No.
Dzieci, to jest płat <laughs> błękitny. No takie płatwale błękitne.
Się poluje. A nie, to ty! Skaczę! Ała, nie umiem pływać! O!
A, no Matio, co ty robisz?
O, o!
To jest...
O, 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 dobra, jestem. O, jo! Dobra.
Aha, czyli nie umiesz pływać.
A, ile to?
Ale pyszne.
Ale co tam masz? Daj to trochę.
Tu Pampers!
O nie, fuj!
Ole,
E.
Dobra, czekaj.
O.
Muszę sobie go... A, widzę go.
O, musimy przeskoczyć.
Musimy przejść przez płot. To jest dobry skrót. Chodź. A masz, a masz, a masz, a masz. A... <laughs> Ej, my tego, ej, my tego nie przejdziemy.
Czekaj, stój, stój. Czekaj, bo ja, ja już raz przechodziłem przez takie rzeczy.
Nie, to ty stój! A no tak. No tak. Wystarczy tylko sobie usiąść. K. No czekaj. Nie, Mateusz, my tego nie, nie, nie zrobimy.
Ja to umiem robić.
Muszę na tym... No, aha.
No nie umiem. A, dobra, musimy iść naokoło.
No to... Aaa! No nie, to ja pójdę tamtędy.
To nasze drogi się rozdzielają.
No nie, no Matios, no czemu mnie opuściłeś?
<laughs>
No tu też jest ten płot, no!
O dobra, jestem już.
No, Matios. Jesteśmy. Co to jest za pan? Dobra, chodźmy tutaj pracować. Jakiś pan tutaj idzie, nie zwracajmy lepiej na niego uwagi. A, ja idę tutaj. Jak ja brzydko wyglądam.
Dobry, dobrze, dobrze.
Okej, dobra, ja tutaj biorę tak, sobie milion pudeł, skanuję wszystko.
To będzie sześć, to będzie y, trzydzieści dwa dolary. Dobrze, do widzenia.
Yy, a ile on chce? Dobra, dobra, to to będzie sto dwadzieścia tysięcy dolarów. Dziękuję bardzo. Yy, miłego dnia, prosimy przyjść jeszcze raz.
I to trzeba dobrze pracować.
No, trzeba. A masz, a masz. A, dobra, no ile on to? Dobra, to będzie dwadzieścia dolarów, proszę bardzo. Na, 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 na. Czemu? Ej, koleś wziął trzy guacamole w ogóle, chciał ode mnie.
A, to fajnie. A mój już z piętnaście wziął guacamole.
Dostałem promocję! A, dostałem promocję!
Ja też przed chwilą właśnie dostałam.
Na drugi, na drugi level.
I bardzo się cieszę, bo będziemy więcej zarabiać.
No Matios, ja już zrobiłem czterdzieści cztery dolarki. Matios, musimy zarobić troszkę na życie, bo to jest takie...
Dobra.
A, dobra.
Ja za chwilę zobaczę, ile zarobiłem już. Pewnie bardzo dużo.
Jezu, ja, ja muszę iść do magazynku. Ej, ja muszę iść...
Dobra, ile zarobiłem? Uwaga, uwaga. sto dolarków! <gasps>
A ja, a ja muszę iść do tego, do magazynu po... E, po co? A, po ten. Potrzebuję y, te...
Tych.
Mhm.
Potrzebuję mm, ten.
A ja dla ciebie mam taką fajną niespodziankę, bo mi kiedyś ja, y, tata dał, y, tata dał coś fajnego i to będzie dla ciebie niespodzianka, okej?
Dobra. Jaką? U, a ja mam też dla ciebie niespodziankę.
Ja też mam bardzo fajną niespodziankę.
Bo ogólnie... No, ale jeszcze ci nie powiem, jaka to będzie niespodzianka. No, nieźle. To jest na razie... Matios, tylko y, to jest sekret na razie, więc na razie ci tylko nie powiem.
No ja też ci nie mogę powiedzieć, bo to jest sekret.
Dwa. Dom. sto trzydzieści trzy dolary mam!
Bar, brawo.
Dobra, ja to robię. No, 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 no. Peter, też tam pięknie skanujesz. sto trzydzieści trzy dolary. Dobra, Matios, jesteśmy... sto pięćdziesiąt dolarów mam!
Ustawienka. Co? Aż tak dużo?
No, tylko ja muszę iść znowu po torebki, bo ja zawsze biorę tych torebek mega dużo. <laughs>
Aha.
Dobra. Idę szybko po torebki. A! Dobra, torebka. Na, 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 na.
Dobra.
I restock, dobra.
dwieście dolarków mam zarobione.
Siema. No, ja mam sto sześćdziesiąt osiem jeszcze tylko. Ale dobra, zarabiamy na to.
Ej, bo my już pracujemy bardzo długo, to może już koniec tej pracy.
Nie, poczekaj, nie, no musimy. Ja tak muszę.
Wiem. Na życie musimy pozbierać.
Ja muszę.
Jeszcze. Trzy guacamole chłop dał.
Ja, ja. Dobra, Matios, każdy dwieście.
Cztery guacamole z mojego przepisu.
Wow, dobra.
Bardzo dobrze się sprzedają.
Każdy. Dobra, każdy Matios zarabiamy po dwieście pięćdziesiąt dolarów teraz, dobra? Każdy z nas, żebyśmy mieli tak pięćset, wiesz. Będziemy bogaci.
Ja mam już dwieście czterdzieści siedem aż.
Ej, koleś.
Dobra, chodź, ja już kończę pracę. Mam ile kaski zarobionej? Uwaga, uwaga.
Czekaj, ja jeszcze...
Continue. dwieście sześćdziesiąt dziewięć dolarków.
Dobra, ja zarobiłem y, trzydzieści trzy dolary. Matias, mamy... Ile mamy teraz dolarów?
Ja mam dwieście...
czterysta!
No to dawaj mi tą kasę.
No, naprawdę, dobra. W sumie i tak też jesteśmy razem.
Tak.
dwieście trzy dolary moje, które zarobiłem. Ostatnia moja kasa.
Dobra. Chodź, musimy z tego się ratować.
No. No, musimy... Ale jestem głodny. O Boże. Zero mam...
Spokojnie. Ja, y, jakbyś, ja coś kupię.
Musimy do
Ja coś kupię. U, obiecuję.
Mamy czterysta, mam czterysta dolarów, jesteśmy bogaci na tym, możemy kupować wszystko.
Wiem właśnie.
No właśnie, dobra. Chodźmy kupić pizzę.
Czekaj. Ja kupuję pizzę.
No zamów, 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 zamów.
Zamów pizzę, zamów pizzę. Tu, tu, tu.
Dobrze, to d- tylko dwie kupimy, bo trochę nam trzeba. Yy, no.
Dobra, to daj mi jedno. Um, o, ale pyszna. Um.
O, dobra, chodź, jestem najedzony.
A, dobra, a masz. Dobra, y, to chodźmy. To co może teraz zrobimy?
Musimy iść do domu, musimy ulepszyć nasz domek.
No to dawaj szybko na ten, na motor. Jedziemy.
Wow! A!
Co to jest?
Wow!
A! Ałaj, spadłem. Spadłem z mostu.
Ała! O!
Ałaj, no, ja złamałem nogę teraz. A, no Matio, czemu mnie przejeżdżasz?
Oje.
A, musimy szybko jechać do domu.
<laughs> Przepraszam.
No i mój, mój, mój brat.
Jedziemy do domu.
A jeszcze jest
Dobra, to kupujemy domek ten rów i się widzi.
no. Nowy, nowy dom.
I się widzimy, no. Oj, piękny domek, chodź zobaczyć.
No. O, czekaj, a masz! Stałeś tym.
No i chodź zobaczyć, jaki jest piękny. Patrz.
Mamy łóżko, ale tylko jedno mamy łóżko.
Niestety, ale musisz tu siąść. Będziesz ze mną spać.
Jestem gorzej traktowany, naprawdę.
O.
Nie wiem.
Nie no, proszę, to był żart.
A, a, a po co nam, a po co nam mały kibelek?
Ty tu. No.
Nawet nie da się na nim siąść.
Czekaj. A masz! O, cool.
A masz! Dobra, nie rozumiem.
Ała!
Dobra, nie, nie, nie. Spokój, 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 spokój.
O Jezus Maria!
Nie rób tej kupy!
Ugh. Wiesz, co ci powiem? Nie wydarłem się. A, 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 a.
A, nie!
O.
Dobra, ja uciekam z tego domu. Albo nie, żartowałem. To jest mój jedyny dom, więc muszę w nim mieszkać.
Zobacz, mamy chociaż auto. Znaczy to.
Do, lampę mamy.
No, taką mocną.
Kto to jest? Zamknij te drzwi.
No.
<laughs> Zam- e, co tam pisze? E, czy może...
O!
Nie, nie, nie! Wyjdź!
Nie!
Skikuj ją! A, śmierdzi! Skikuj to, skikuj ją.
Idź! <laughs>
I zamknij drzwi! <laughs> Dobrze, nie będzie.
Dobra, już.
To jest nasz dom. Tylko na...
Ale ja tu jest ślicznie, co nie? A może jak mi się uda zarobić kaskę, no to może byśmy zrobili podłogę.
No, tylko ja nie mam swojego... No.
Ale nie! Bo zobacz, jak nie mamy takiej podłogi, to, to zobacz na plusy. Możemy robić bałwany.
Faktycznie, a za bałwana się dostaje dwieście osiemdziesiąt dolarów.
Ej, właśnie, może zrobimy dużo bałwanów, tak?
No właśnie.
I pyk, dobra.
I to się widzimy, no to wow. Dobra, mamy już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, aż sześć bałwanów.
I to jest...
Z tego będzie chyba tysiąc dwieście.
No.
Nawet może być trzy.
Tego jeden jest... Jeden jest w łóżku, więc tego nie sprzedawaj. To jest nasz...
dwieście osiemdziesiąt za jeden.
No, byczku. To jest jakaś dziwna pani ogólnie, o ta tutaj. Ona jest bardzo dziwna, ona jest dziwna.
tysiąc siedemset!
LOL! O mój Boże.
Jak dużo! No to myśl... Uwaga, ulepszyłem domek i zobacz, jak to w środku wygląda.
Wow!
O, co nie?
Jakie mamy łóżko!
No.
Prysznic, lodówka. Co?
Pięknie tu jest. Ej, ale ten, ale ja miałem taki piękny domek i komornik nam zabrał, no.
No i tam... No, komornik na zero. Ale zobacz, cieszymy się z tego, co mamy. Jest pięknie.
Cieszę się z tego, co mam!
No właśnie, ja też, dobra. Ja, ja ogólnie...
Ej, chodź tutaj trochę bliżej.
<laughs> Nie, nie chcę, nie chcę. Ja ogólnie mam taką niespodziankę dla widzów.
Kąpiemy się razem.
A! Ale to będzie w następnym odcinku ta niespodzianka. A, no puść mnie!
A ja mam dla ciebie niespodziankę i dla wszystkich.
Jaką?
Tylko Housebills jeszcze, dobra. I patrz, inwentory, zobacz. I to jest.
<gasps>
I na koniec odcinka.
Fajerwerka!
Patrz do góry, czekaj. Muszę to... O, patrz!
Uuu!
Wow!
Wow! Dobra, to my się już żegnamy i cześć!
Siemaka!